Hej, siemaneczko drodzy, z tej strony oczywiście Gatner, a ja was witam w kolejnym odcineczku z serii oczywiście Ski Region Simulator. I oczywiście standardowo na samym starcie zachęcam was do zostawienia suba na kanał, do bicia na TikToka i na Instagrama, tak? Okej. Drodzy widzowie, więc sprawa wygląda następująco. Yy, ogólnie próbowałem tutaj przyspieszyć czas, co idzie, bo on tu jest do yy, dwustu czterdziestu go idzie przyspieszyć, ale sprawa wygląda następująco, że pomimo yy, przyspieszenia czasu nie mamy dochodu, który yy, po prostu, wiecie, po prostu mamy większe koszty utrzymania niż yy, dochód, także miałem osiemdziesiąt pięć tysięcy, mam teraz sześćdziesiąt pięć i nie bardzo to działa. No. <laughs> Także tak to na samym początku wygląda. Eee, infolinia to nie. Eee, ogólnie dzi-, dzisiaj w tym odcineczku sobie porobimy, e, misję, bo potrzebuję troszeczkę kaski. Też chcę, chcę, żebyście zobaczyli po prostu, jak te misje wyglądają, tak? Bo też się tu różnią, też są inne misje, więc... Więc tak, a nie, dobrze wyszło. <laughs> Eee, Okej. Dobra, to my się w ogóle przeniesiemy do, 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 do właśnie naszego, naszego skuterka, czy tam motoroweru, jak zwał, tak zwał. Nie no, skuter śnieży. I tak, i będziemy sobie po prostu czekać na misję, no bo niestety nic innego nie mamy, że tak powiem, do wyboru. Tam mamy te nasze bilety całe. Także tak. Możemy się jeszcze w sumie przejechać kolejką. Tu musimy ten kredyt wreszcie ogarnąć. No, dobra. Ja się przejadę jeszcze z dwa razy kolejką i później weźmiemy sobie jakieś te misje, nie? Także powolutku, pyk, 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 pyk. A, za szybko. Dobra. Ogólnie następny odcinek, e, z tego myślę, że będzie jutro, chociaż też tego nie jestem pewny, bo, e, po pierwsze robota, ale tak jak mówię, no zawsze ten jeden odcineczek, chociaż z tego g-, da-, głupiego Dying Lighta macie gwarantowany, więc to jest, e, tak, że macie jeden odcinek dziennie. E, ale co? Nie wiem, czy jutro będzie, bo, e, robię taką małą mapkę do tego, którą po prostu bym ch-, chciał zrobić, e, w której po prostu będzie, o której będzie w sumie cały odcinek, tak? Bo chciałem wam, wam tu parę rzeczy pokazać, interesujących rzeczy, które naprawdę są ciekawe w tej grze, bo to są naprawdę ciekawe lokalizacje, które przydadzą wam się tutaj do, e, następnej rozgrywki w tej grze, tak? Bo naprawdę, naprawdę się to przyda. Także musicie mi dać mi chwilę, musimy poczekać po prostu, aż to ogarnę, bo Jestem w trakcie, no ja nawet połowy szczerze tej mapki nie mam, mam tak bardziej mm, jedną czwartą, może trochę więcej, no ale wiecie jak jest, no <laughs> ciężko. Ciężko to wszystko poogarnąć, żeby to miało ręce i nogi, ale dajemy radę, drodzy widzowie, nie poddajemy się. Nikt nie mówił, że w naszym życiu będzie łatwo, nie? Że powolutku wjeżdżamy sobie. No. Mamy to. Otrzymujesz dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć euro. Okej. O! Dziurawy dach. Na stacji Sarenrist zaczął przeciekać dach. Dostarcz tam materiały naprawcze. Okej. Czyli przyjmujemy. Lecimy sobie tutaj. <clears throat> Ja mam teraz lepsze pytanie. Co jest do transportu? Czekajcie. <clears throat> Narzędzia, przyczepy, sanie transportowe. Okej, to są te z tymi, z tym taki jakby oparciem, czyli te. Także lecimy sobie po te materiały. Oj, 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 oj. Dobra. Gdzie one tu są? Te materiały są gdzieś tutaj po prawej stronie. Pewnie będą podświetlone, znając życie. Tak, widzicie? I tak wygląda taka misja ta transportowa typowa. Mamy podświetlone, czekajcie, sobie zrobię tak. Podświetloną rzecz, którą mamy wziąć. Wjeżdżamy w to sobie saniami i lecimy, że tak powiem, brzyd-, brzydko, pełną pizdą do punktu. Bo z tego co kojarzę, to tam dostawaliśmy również kasę za dobry czas, ale teraz no nie powiem wam dokładnie jak to było. Wiem, że tak było, no. Przynajmniej tak mi się kojarzy, inaczej. <laughs> Tam w ogóle widzę, że na tej stacji, do której lecimy, jest kolejny wyciąg, więc w sumie też możemy sobie tam, e, pojeździć, e, zarobić kaskę i poczekać w sumie na kolejną misję. Nie? Także myślę, że to będzie dobry plan. O, bałwan, siema. Bałwanisko! Turururum. Dobra, teraz tu w lewo. A, nie po zaspie, bo cię wywróci. I nie dźwigniemy sam, samemu tego skuterka. <laughs> Skuter śnieżny to. To jest tak. O, tu był krasnal w ogóle, ale zrobię też o tym osobny odcineczek, także na spokojnie. A. Czekajcie, bo się klawisze. Tak teraz. Otrzymujesz dziewięć tysięcy plus bonus czasowy w wysokości osiemset siedemdziesiąt euro. Także tak to wygląda. E, czekajcie, sprawdzę sobie tylko, czy mogę tutaj zrobić też tą misję. E, Bo teoretycznie powinno się dać, z tego co widzę, ale praktycznie chyba się nie da. <laughs> Czekajcie. Czyli tamten stok, co mamy, to jest jedyny stok, w którym po prostu możemy cokolwiek zrobić. O kurde, czterysta sześćdziesiąt. E, nie, nie ma. Tu się niestety nie da tego zrobić. Bo tu mamy standardowo to, co mieliśmy. <clears throat> A właśnie, nie pokazywałem wam tego. Bo jak sobie klikacie, widzicie, albo wam pokazywałem, a teraz nie kojarzę. Lewym przyciskiem myszki mamy śnieżki, możemy się śnieżkami naparzać, jak mamy kolegów. I gramy z kolegami <laughs> oczywiście, ale widzicie, że gram sam, no to... No to ja mam lepę. Panie, lepa, lepa, jak cholera. Ale dobra, dziewięć kawałków mamy. Hmm, przydałoby się naprawdę kupować więcej tych obiektów, ale jesteśmy tak słabo z kasą, że to jest hit. Dobra, tam już widzę e, stok jakiś, także lecimy sobie tam i będziemy dalej czekać na jakieś misje transportowe. <clears throat> I sobie porobimy z, e, i sobie pojeździmy wagonik, po, i sobie pojeździmy wagonikami, bo teraz laga dostałem. Taka, taka w sumie pora, nie? Ale dobra. Dobra, tu coś mamy. Oto nasz ten stok nie jest. Z tego co widzę, jest to inny jakiś stok, jak możecie sami zobaczyć. Inny czy to jest nasz? Nie, inny jest, na bank. Musiałem się aż zastanowić. Tam jest nasz. Są cztery takie linie. Tak to wygląda, nie? Nie wiem, czemu myślałem, że to są trzy takie stoki tylko z tymi, co do góry jadą, nie? A to są cztery. Dobra. Coś mi się po prostu źle, źle w ten. <laughs> Źle myślałem po prostu, no. Tak jak mówię, no myślałem, że są cztery takie, takie te linie, te takie całe, co idą tutaj do tej góry, a później tam się rozdzielają, ale no, pomyliłem się troszeczkę. Dobra, dawaj. Tu w ogóle jeszcze, patrzcie, zaraz wam pokażę coś, bo widzę, że tutaj to jest. Wjedziemy sobie tylko do dziurki. O, dwa tysiące czterysta. O, wypadek na stoku. No to wam to później pokażę jednak. Limit czasu szesnaście minut.
Dobra, to lecimy sobie na szybkości na ten stok. Jadę sobie tutaj jakoś przez ten. Przez te górki. No ale tutaj mamy właśnie tą misję taką dosyć bardziej ciekawą niż ten transport. Chociaż już sami widzieliście, że ten transport też tutaj jest fajnie w tej grze zrobiony, ale dobra. Yy, tutaj sobie tylko wjedziemy po i te drugie sanki, bo na tych nie możemy yy, nikogo takiego przewozić, bo to są sanie transportowe. Tutaj mamy sanie znowu do przewozu rannych, tak? Sanie ratunkowe, jak zwał, tak zwał, no. Lecimy sobie na szybciora. To jest gdzieś, widzę tutaj. Także przelecimy sobie tutaj przez ten stok nasz. I widzę na prawo, fajnie, elegancko tam. I już będziemy... Już będziemy mieli, nie? Misję z głowy. Także dawaj. Mietek, mietek, szybci. Dobra, to jest gdzieś tutaj. Yy, no po lewej. O, dobra, tu jest. Widzicie, jest takie kółeczko i tu se leży typo. I tego typa musimy sobie zgarnąć. Możemy po nim przejechać nawet, bo on już niestety nic nie czuje i taki typo zamienia się w kokonika. I mamy taki elegancki, fancy kokonik. Dobra. Lecimy sobie na szybkości do góry. I teraz lecimy sobie tutaj na tą stację. Yy... Nie, jak to się fachowo nazywa. To jest stacja taka, gdzie wiecie, gdzie są helikoptery, takie ten od ogólnie pogotowia ratunkowego. Równie dobrze mogę powiedzieć, że to jest GOPR, czyli... No. <laughs> Czyli w sumie to tak wyszło, nie? Ale patrzcie, lecimy sobie tutaj do góry i sobie tutaj naszego delikwenta zostawiamy. Za szybki ratunek otrzymasz nagrodę w wysokości sześć tysięcy euro i premię za pośpiech wynoszącą osiem tysięcy sto. Także jak widzicie, misje naprawdę się, naprawdę się opłacają. Warto. Jednym słowem. Także... A fuck. Także tak to wygląda. Tak. Zepsuj sobie jeszcze skuterek i będziemy pieszo jeździć. Będziesz te sanie w, w zębach targał. Dobra, lecimy sobie na tą naszą stację kolejną.
Myślę, że teraz wam to zdołam pokazać, o co mi chodziło przed chwilą. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, czy mi się uda, czy znowu wiecie. Czy znowu będzie jakaś misja, ale myślę, że teraz mi się uda. Ale tu. Musimy sobie wjechać teraz na tą górę. No ale tylko to chyba był ten drugi ten. No. Nie wiem, czy to to jest. Bo to nie ten, nie ten wyciąg, o. Tak, teraz znalazłem słowo. Brawo ja. Nie, nie ten wyciąg, bo znowu ten wyciąg, gdzie widziałem, to to był... No nie to. Nie to miałem naciść. Znowu gdzie, gdzie widziałem ten wyciąg, gdzie była woda, co wam chcę pokazać, to jest ten drugi wyciąg. Także... Nie wiem, zobaczymy jeszcze jak wjadę, może tam coś będzie takiego. Ale nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy, nie? O, tu, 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 dawaj, dawaj. Bo nie ma czasu, odcinek się nagrywa. No. <laughs> Ogólnie miałem mówić to już na początku w ogóle, o kurna. A mianowicie chodzi mi o serię farmingową, bo nie wiem kiedy będzie. Bo farminga by już chciałem na live'ach ogrywać niż na odcinkach, bo tam jest dużo rzeczy w farmingu, które są monotonne, nudne i trzeba to samo robić. I po prostu wolę, wolałem by to na, mm, na live'ach ogrywać, także... A kiedy do tego dojdzie, to nie wiem, nie. Dobra, wjeżdżamy. Prrr, prrr. Powolutku. Delikatnie jak z kobietą. Pyk, dobra, mamy. Trzy kawałki. Wypadek na stoku już świeżak. Narciarz miał wypadek na tym stoku, użyć noszy ratunkowych, żeby przetransportować rannego do najbliższego lądowiska dla helikopterów. Okej. Ach, ci narciarze. Także... O, tutaj, patrzcie! Okej, dobra, już przynajmniej mamy punkt zaczepienia, gdzie mamy sobie dokładnie jechać. Tak, tutaj nasz ratrak stoi. Także dosyć blisko, nie ma źle. Jak sami też widzicie, tak jak mówiłem, te misje ratunkowe i transportowe się naprawdę opłaca w szybkim czasie robić, bo jednak kasa jest za to no dosyć fajna, jest na pewno większa niż na tych kolejkach i na tej reszcie. Sami też widzicie po moim stanie, yy, że już mamy dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, a zaczynaliśmy, mieliśmy tam sześćdziesiąt z kawałkiem, nie? Chyba sześćdziesiąt pięć teraz. Więc Dosyć ciekawie. No ale też tak jak mówię, no jeżdżenie tymi kolejkami, obs-, czy tam obsługa tych kolejek, jak zwał, tak zwał, to już też nam zrobiło cenę, ale to najwięcej jednak dałem te misje tutaj, nie? Także nie wiem jeszcze, jakie to są misje, bo na pewno te, te dwa typy misji to wiedziałem, że są, ale czy tu jest jakaś misja typu, nie wiem, odśnieżanie dróg, to wam szczerze nie powiem. Wiem, że no, jest możliwość, że tu śnieg spadł i żeby drogi były całe białe, że tak powiem. Okej, mamy sześć tysięcy euro i premię za pośpiech wynoszącą osiem tysięcy osiemset trzydzieści. I mamy sto dwanaście tysięcy, czyli robimy sobie jeszcze <clears throat> jakąś misję i będziemy elegancko bogaci. <laughs> Musiałem to najlepiej też wszystko reinwestować, nie? Tak jak mówię, we hotele, parkingi itp. i tak dalej. No. O, dawaj. Myślałem, że nie skręci, jeszcze się... Jeszcze myślałem, że się o słup zaczepi, no. <laughs> Dobra, pyk. Dobra, teraz nie działa na co chciałem. <laughs> Masakra ten pośpiech cały. Za dużo, za dużo pośpiechu, panie, za dużo pośpiechu. Dobra, lecimy sobie do góry. Pyk, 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 pyk. <clears throat> Dobra. I sobie elegancko lecimy. Jak widzicie, helikopterek sobie lata. Więc też jest to bardzo fajna ciekawostka krajobrazu, tak? Bo jest to czerwony helikopterek oczywiście z tej całego pogotowia ratunkowego, do którego wozimy sobie tych rannych, nie? Także, tak jak mówię, bardzo ładnie to wszystko wygląda. <clears throat> O, sorry. Jak na tamtą, jak na grę z dwa tysiące, którego? dziesiątego, jedenastego roku, coś takiego. Teraz nie będę wam mówił dokładnie, bo nie wiem, a nie będę sprawdzał specjalnie na internecie. To jest gdzieś przełom dwa dziesięć, dwa jedenaście, nie? Zaraz po farmingu jedenaście to wyszło. Okej. <clears throat> Hmm. No, nareszcie. <laughs> Tam mamy w ogóle most kolejowy. Ten pociąg co tam przejeżdża. Także tak. Dobra, dawaj, Mietek, dawaj. Patrzcie, zaraz na szczycie elegancko, pyk. Nie, tutaj tej rzeczy nie widzę, co bym chciałem wam pokazać. Była jednak na tamtym tylko.
O. W stacji Windinghorn kończą się zapasy jedzenia. Nagroda piętnaście tysięcy euro. Przyjmujemy, lecimy sobie, zmieniamy sanki. Ma na to pięć minut całe. Ciekawe, jak to jest oddalone od nas, nie? Hmm. Czy lecimy szybciutko pod te zapasy? Czekajcie, jak tu z czasem stoi, okej. Lecimy szybciutko po te zapasy i nie wiem, czy nie będziemy kończyć. Taki od krótszy odcinek będzie, no bo chciałbym coś jeszcze nagrać, a potem nie zdążę i wiecie, jak to jest, no. Robota, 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 panie. No. Także tak, <laughs> tak to wygląda. Także w tygodniu naprawdę cie-, cienko z czasem. Dobra, lecimy sobie. But w podłogę. Tylko gdzie ja mam lecieć? O Boże, tam będzie gdzieś wyżej. Lecimy na górę, no. Chciałbym w ogóle kupić dzisiaj ten parking, co mamy tam przy tym jednym stoku naszym. <clears throat> Żeby po prostu, wiecie, no. Już jednak coś na więcej kasy leciało, ale nie wiem, czy to się uda. Ale powinno, no. Ja nie pamiętam teraz ceny tego stoku tamtego, tego parkingu na tym stoku. Przy, czy przy tym stoku, jak zwał, tak zwał, no. Także myślę, że starczy. Czy chciałbym, żeby starczyło, no. Że powiem bardziej tak. Ale no nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Zobaczymy, jak zrobimy tą misję, nie? Dobra, pyk. Jesteśmy na czwórce w ogóle, na stoku numer cztery. <clears throat> Patrzcie, jak wysoko musimy lecieć. Masakra. Dobra, teraz sobie widzę, przejedziemy dwójeczką. O, fuck. Miota nim jak szatan. Myślę, że dojedziemy. Przynajmniej powinniśmy dojechać. Dawaj. Tego właśnie kupowałem ten najmocniejszy skuter, bo on jednak jest <clears throat> szybszy niż ten podstawowy. Więc wiecie, czasowo na pewno coś będzie lepiej dzięki temu, no. Przynajmniej taką mam nadzieję. <laughs> Dobra, teraz sobie tutaj pojedziemy. Patrzcie, tu mamy w ogóle maszt, który nas informuje o pogodzie. Eee, o kurde, zdążę? Muszę zdążyć, no.
Się tak zastanawiam, czy w realnym życiu bym na takim stoku w ogóle pojeździł, nie? Bo tu widzicie, trasy są takie, że no... Masakra, nie? Ja bym się bał <laughs> chyba w realnym życiu na takim stoku pojeździć. Ale myślę, że to jest kwestia, wiecie, <clears throat> kwestia dużo większych umiejętności jazdy niż moje, których już prawie że w ogóle nie ma, bo mi się jakoś na tych nartach nie chce, nie chce za bardzo jeździć, nie? Także tak. Dobra, zaraz będziemy. O, helikopterek sobie tam leci, ładnie, elegancko. Tam mamy kolejny stok. I tutaj mamy ten nasz docelowy punkt, tylko gdzie ja to mam wyrzucić? Chyba na ziemię, co? A tutaj jest, dobra. Pyk. piętnaście tysięcy plus bonus dziewięćset osiemdziesiąt euro. Elegancko. Słuchajcie, ja wam chcę tu jedną rzecz jeszcze pokazać. E, musiałem wejść chyba tu na górę. <clears throat> Myślę, że to tutaj będzie już to, co chciałem wam wcześniej pokazać. E, gdzie tu jest jakieś wejście na górę? Halo. A tu jest. Dobra. O, patrzcie. To jest w ogóle ciekawostka, którą wyjadacze nowego farminga nie znają. My starzy to znamy z farminga dziewiątki już, yy, więc patrzcie. Oprócz tego, że to jest tutaj krasnal, ale o tych krasnalach zrobię osobny film i na razie go nie będę zbierał, żeby nie psuć wszystkiego, także na pewno będzie. <clears throat> To oprócz tego, że mam tutaj taki teleskop i staniemy sobie przy nim, mamy info... Czekajcie. Mamy informację taką. Spójrz przez lornetkę, jak sami widzicie na tych moich podpowiedziach, które w ogóle kosztuje pięć euro. Myślałem, że to e- euro będzie kosztować, a nie pięć. Także dobra. I sobie możemy, jak widzicie, mieć widok na jakieś fajne punkty, typu teraz tutaj jest miasto. W innych yy, lornetkach będzie to pewnie kościół, będzie to różne inne ciekawe, ciekawe obiekty, tak? W Farmingu jedenaście to na pewno było, w dziewiątce rac-, raczej też, ale nie wydaje mi się teraz tak do końca. I tak to w sumie Wygląda taka mała ciekawostka dla tych, którzy po prostu nie grali w najnowszego far... <laughs> Mała ciekawostka dla tych, którzy grali w starego far- farminga, to oni to znają, a ci, co grają tylko od nowego, to tego już niestety nie znają. No chyba że się mylę, to mnie poprawcie oczywiście w komentarzach. Także, drodzy widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku. Oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na TikToka i na Instagrama i trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, do następnego odcinka, widzowie. Elo!